Szczęść Boże, Piotr Brzezina, witam i zapraszam na informacje dnia. Jutro zbierze się okrągły stół, który zajmie się napływem ukraińskiego zboża do Polski. Rolnicy oczekują działań, premier je zapowiada. Winą obarcza Brukselę, a z inicjatywą wrócenia do cła wychodzi Solidarna Polska.
Ukraińskie zboże zalewa Polskę. Problem jest, rząd nie może z tym polemizować, a wieś oczekuje działań, jej cierpliwość też ma jednak swoje granice. Unijne rozporządzenia wywróciły dotychczasowe relacje handlowe Polski z Ukrainą, bo zawieszają stosowanie cła. Ich przedłużenie będzie kolejnym ciosem dla rolników, a właśnie do tego zmierzają zapisy, które są już oficjalnie dyskutowane. W tej sprawie oświadczenie wydała Krajowa Rada Izb Rolniczych.
W związku z zamieszczeniem na stronach Komisji Europejskiej projektu rozporządzenia Parlamentu Europejskiego, które ma na celu zniesienie cła na produkty rolne sprowadzane z Ukrainy na kolejny rok, samorząd rolniczy wyraża zdecydowany sprzeciw.
Krajowa Rada Izb Rolniczych wystąpiła do rządu, by zajął zdecydowane stanowisko w obronie polskich rolników. Premier Mateusz Morawiecki, który dziś brał udział w konsultacjach ministrów z Polski i Rumunii, tłumaczy jednak, że sytuację komplikują przepisy unijne. Wyraża też przekonanie, że Komisja Europejska nie dotrzymała słowa.
To zboże miało zgodnie z obietnicą Komisji Europejskiej wyjeżdżać do Afryki i na Bliski Wschód.
Duża jego część zostaje jednak w kraju, na tyle duża, że rolnicy tracą finansowo, cena spada, a towarzyszą temu obawy, że nie będzie jak sprzedać kolejnych zbiorów. Premier Mateusz Morawiecki mówi o opieszałości Brukseli. W tej sprawie Polska, jak wyjaśnia, ma poparcie Rumunii, dotkniętej tym samym problemem.
W najbliższych dniach, w najbliższych tygodniach Polska zrobi wszystko, ażeby ten problem we właściwy sposób zaadresować.
Próba była już wcześniej podjęta, a po rozmowach ze swoim ukraińskim odpowiednikiem wicepremier Henryk Kowalczyk zapowiadał nowe procedury, dokładną kontrolę, plombowanie wagonów, włączenie Krajowej Administracji Skarbowej. Później padła propozycja okrągłego stołu. Zbierze się on jutro. Wezmą w nim udział przedstawiciele branży i organizacji rolniczych, ale już teraz ze swoją inicjatywą wyszła Solidarna Polska. Jej prezes Zbigniew Ziobro oskarża Brukselę.
Komisja Europejska w najlepsze chciała, by Polska brała na siebie główny ciężar przechowywania zbóż, które są masowo sprowadzane z Ukrainy.
Politycy Solidarnej Polski przekonują, że na tym, co się dzieje, zyskują między innymi duże koncerny zachodnie prowadzące swoją działalność na Ukrainie. Celem polskiego rządu powinna być ochrona interesu polskiego rolnika. Stąd propozycja, by zmienić rozporządzenie unijne i wrócić do cła, czego chce wiceszef resortu rolnictwa Janusz Kowalski.
Może być nałożona stawka celna na przykład na jedną tonę kukurydzy dziewięćdziesiąt cztery euro, co chroniłoby polskich rolników, a taka stawka celna może być w Niemczech zerowa.
Wiceminister rolnictwa chce też wniosku do Brukseli o zastosowanie unijnej klauzuli ochronnej. Rolnicy mieliby na niej skorzystać, a Komisja Europejska w reakcji na nadmierny import mogłaby wszcząć postępowanie wyjaśniające. Solidarna Polska podkreśla, że taki wniosek powinien wyjść z resortu rozwoju.
Prawo i Sprawiedliwość apeluje do Senatu, by przyjął wreszcie uchwałę w sprawie reparacji od Niemiec. Z wizytą w Berlinie przebywa wiceminister Arkadiusz Mularczyk.
Pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w osiemdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej zaprezentowany został raport o stratach poniesionych przez Polskę w czasie okupacji niemieckiej. Wynika z niego, że ogólna kwota strat to ponad sześć bilionów złotych. Wiceminister Arkadiusz Mularczyk, który odpowiadał za przygotowanie dokumentu, kontynuuje działania w sprawie odszkodowań. Przebywa obecnie z wizytą w Niemczech, gdzie zapowiedział między innymi tłumaczenie raportu na różne języki, w tym niemiecki. Prawo i Sprawiedliwość oczekuje, że Senat wesprze te działania. Póki co prace w Izbie, gdzie większość ma opozycja, stoją w miejscu. Politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, że senatorowie między innymi Koalicji Obywatelskiej tłumaczą się nieznajomością noty dyplomatycznej skierowanej do rządu w Berlinie. Jak mówi wiceszef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Paweł Jabłoński, otrzymali oni zaproszenie, by poznać jej treść.
Z naszego zaproszenia skorzystało, skorzystała grupa senatorów. Wszyscy są członkami Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Z zaproszenia nie skorzystał ani jeden senator Koalicji Obywatelskiej, ani żadnego innego klubu. Jeśli rozmawiamy o zadośćuczynieniu dla Polski, to mówimy tutaj o sprawie, która powinna nas wszystkich łączyć.
Stąd oczekiwanie, by do tematu wrócić, czego chce wicemarszałek Senatu Marek Pęk.
No jeżeli Platforma Obywatelska nie chce reparacji, jeżeli rzeczywiście w tym kierunku zmierza stanowisko polityczne Donalda Tuska i jego ekipy, no to niech ma odwagę podjąć takie stanowisko w Senacie.
Skutki drugiej wojny światowej Polska odczuwa po dziś dzień. Dotyczą one demografii, gospodarki, infrastruktury, rozwoju nauki, edukacji i kultury.
Prezydent Wołodymyr Zełenski i Andrzej Duda rozmawiali o wspólnych działaniach i oczekiwaniach obronnych Ukrainy. Na wschód trafiły tymczasem czołgi z Niemiec i z Wielkiej Brytanii.
Wołodymyr Zełenski rozmawiał z Andrzejem Dudą, o czym ukraiński prezydent poinformował na Twitterze.
Omówiłem przebieg działań wojennych, sytuację na niektórych odcinkach frontu. Omówiliśmy pilne potrzeby obronne Ukrainy oraz wspólne działania dyplomatyczne na rzecz najbliższej przyszłości.
W Dnieprze Wołodymyr Zełenski po raz pierwszy przeprowadził wyjazdową naradę najwyższego dowództwa. Prezydent Ukrainy odwiedził południowo-wschodni region Zaporoża i walczących na froncie żołnierzy, a także domy, które zostały trafione rosyjskimi rakietami.
Спалені, на жаль, зруйновані.
Zwykłe domy spalone, częściowo zniszczone niestety.
Десятки людей були поранені цим божевільним російським ударом.
Dziesiątki osób zostało rannych w wyniku tego szalonego rosyjskiego uderzenia.
Терористи точно знали, куди направляють свої ракети.
Terroryści dokładnie wiedzieli, gdzie kierują swoje pociski.
А осколково-фугасні смерчі у будинках.
Wybuchowy smercz przy domach. trzydzieści siedem osób zostało rannych, dwie zmarły. Moje kondolencje dla tych, którzy stracili bliskich.
тридцять сім людей постраждали, двоє загинули. Мої співчуття тим, хто втратив рідних і близьких.
Po pomoc zgłosiło się ponad czterysta osób.
Більше чотирьохсот людей звернулись
Prezydent Ukrainy mówił, że miasto Dniepr jest fortecą od dziewięciu lat.
бійців саме тут, у Дніпрі.
To tutaj w Dnieprze od dwa tysiące czternastego roku uratowano tysiące naszych żołnierzy po ranach.
Ще від чотирнадцятого року тисячам наших воїнів врятував здоров'я після поранень.
Dniepr skoncentrował pracę ochotników z pierwszych tygodni agresji w dwa tysiące czternastym roku.
Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів.
Tymczasem na Ukrainę dotarły pierwsze brytyjskie czołgi Challenger.
Testowaliśmy dzisiaj z dowódcą wojsk desantowo-szturmowych i naszymi żołnierzami nowe uzbrojenie w naszych oddziałach. Challengery od Wielkiej Brytanii, Strykery i Cougary, transporty opancerzone od Stanów Zjednoczonych i niemieckie Mardery.
Poinformował ukraiński minister obrony Oleksij Reznikow. Na Ukrainę dotarło także osiemnaście czołgów Leopard dwa wysłanych z Niemiec. Minister obrony Ukrainy dodał, że przekazanie czołgów z Niemiec zainicjowali, cytuję, nasi przyjaciele z Polski. Tymczasem minionej doby w przestrzeni powietrznej Kijowa wykryto i zniszczono dwanaście dronów kamikadze produkcji irańskiej.
Radykalnie spada poparcie dla prezydenta Francji Emmanuela Macrona. To efekt zmian emerytalnych, jakie zaproponował. Wywołały one falę brutalnych protestów. Dziś w manifestacjach w całym kraju może wziąć udział nawet milion osób.
Rośnie liczba Francuzów sprzeciwiających się siłowemu wprowadzeniu reformy podwyższającej wiek emerytalny z sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu czterech lat. Swój sprzeciw w sondażach wyraża już siedemdziesiąt procent badanych. Radykalnie spada poparcie prezydenta Macrona.
Avec force cette dérive judiciaire face à un acte d'une grande banalité.
Popiera go już zaledwie dwadzieścia osiem procent Francuzów. Cofnięcia reformy domagają się związki zawodowe.
Ça n'aurait même pas de sens, ce serait quasi anachronique.
Są miliony ludzi, którzy sprzeciwiają się tej reformie emerytalnej i demonstrują.
Il y a des millions de personnes qui sont opposées à cette réforme des retraites et qui manifestent.
Jeśli chcemy unikać starć, a ja chcę ich unikać, to trzeba wykorzystać to, co proponują związki zawodowe.
Et si on veut éviter les tensions, et je veux les éviter, c'est un, c'est un, ce que propose l'intersyndical aujourd'hui, c'est un, un geste d'apaisement euh, pour, pour trouver une sortie.
Jest to gest w kierunku uspokojenia, aby znaleźć wyjście.
Il faut, il faut la saisir.
Organizacje pozarządowe alarmują, że francuska policja stosuje prewencyjne aresztowanie oraz nieuzasadnioną przemoc. Szef paryskiej policji nie ma sobie nic do zarzucenia.
Jest napięta sytuacja. Niektórzy chcą stworzyć klimat powstania, to na pewno. Organy ścigania są obecne i nadal będziemy obecni.
Zaniepokojenie poziomem przemocy i stanem francuskiego społeczeństwa wyrazili francuscy katoliccy księża biskupi.
Przemoc widoczna podczas niektórych demonstracji w ostatnich dniach, popełniana przez niektóre grupy, które używają przemocy jako broni politycznej, tragedie powodowane niekiedy przez nie zawsze wystarczająco kontrolowane reakcje tych, którzy służą porządkowi publicznemu, niepokoją naszych współobywateli.
Protesty rozlewają się też na różne sektory francuskiej gospodarki. Blokady rafinerii doprowadziły do przerw w dostawach paliwa. Brakuje go w ponad szesnastu procent stacji benzynowych. Odwoływane są loty oraz połączenia kolejowe i autobusowe. Protestujący blokują też autostrady.
To były informacje dnia. Z Panem Bogiem.